Biała Burzo! Lwie Serce! Biała Burza? Gdzie jest Lwie Serce?
<laughs> Zabiłem go.
To nieprawda! Jesteś wojownikiem klanu Pioruna! Nie zrobiłbyś tego!
Nie ma niczego, czego nie mógłbym zrobić. Nie znasz tej zasady klanów?
Ta zasada.
Zasady, że jeżeli chcesz być najsilniejszym, musisz usunąć wszystko, co stanie ci na drodze. Więc wykorzystałem szansę, by odizolować Lwie Serce i zabiłem go. <laughs> Dlaczego ci to w ogóle tłumaczę? Jesteś tylko domową zabawką. Co możesz wiedzieć? Chcesz być wojownikiem? Jesteś naiwny. Naostrzę sobie na tobie pazury przed moim następnym zwycięstwem.
Ah! Jesteś z klanu Cienia!
Co? Klanu Cienia?
Tak! Szarłapa mówił, że ten klan zagraża innym!
Ciekawe. Dużo wiesz, kociaku. Ale mogę być z klanu rzeki, wiatru, albo być zwyczajnym dzikim kotem.
Nie obchodzi mnie, kim jesteś, ale wiem, że Szarałapa może być w niebezpieczeństwie. Błękitna Gwiazda również!
Hej, co robisz? Przestań, zabaweczko! Myślisz, że taki kociak jak ty może mnie pokonać?
Zgubiłem się. Nie dotrę do domu ani obozu klanu. Ale jedno wiem. Nie pozwolę takiemu kotu jak ty uciec bez walki!
<laughs> W takim razie spróbuj mnie pokonać. <laughs>
Au! Może teraz zobaczę. To jest jak burza. Jak piorun podczas burzy. Widać go tylko wtedy, kiedy uderza. To jest to! Mogę go zobaczyć w momencie ataku! Ha!
Co?
Da, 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 da.
Błękitna Gwiazda! Zostań tam, gdzie jesteś! Błękitna Gwiazdo! On jest niebezpieczny! Nie podchodź!
Mimo małej siły jest wierny kotom z klanu. Teraz widzę, czemu Błękitna Gwiazda go wybrała.
Ha! Błękitna Gwiazda?
Masz serce wojownika, młody.
Lwie Serce? Ty żyjesz!
Dobra robota, kociaku.
Wszystko widzieliśmy. To, co zrobiłeś, przekroczyło moje oczekiwania. Jeśli byłaby to prawdziwa sytuacja, możliwe, że ocaliłbyś klan przed katastrofą. Chodźmy do domu.
Dom? Iść do domu?
Hej, wyluzuj, młody.
Dziękuję, Biała Burzo.
Nie ma za co. Musisz odpocząć.
Jesteśmy już bardzo blisko naszego obozu.
Prawie jesteśmy?
Użyj nosa, może poczujesz ich zapach.
<laughs> Czuję koty.
<laughs> Jeśli przyjmiemy cię do klanu, w końcu poznasz zapach każdego z nas. Za mną!
Trawa jest spłaszczona i ma mocny zapach. Czy to jest główne wejście do obozu? Ach! Ach!
Kiedy dni są gorące, w czasie górowania słońca, wymieniamy się językami. Koty z klanu zazwyczaj spędzają czas na szkoleniu i rozmowach. Zwiemy to dzieleniem języków. Ten zwyczaj umacnia więzi między członkami klanu.
Zobacz. To jest żłobek, w którym małe kociaki mają opiekę.
To musi być jedna z karmicielek.
Wszystkie nasze karmicielki opiekują się kociakami. Wszystkie koty służą klanowi. Lojalność wobec klanu jest pierwszą zasadą kodeksu wojownika. Musisz go szybko przyswoić, jeśli chcesz z nami zostać.
Błękitna Gwiazda!